Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam przyjemność przedstawić referat pod tytułem Kolostrum jako szansa na bierną immunizację. Żeby zacząć rozważania na temat immunizacji, warto najpierw wspomnieć, co to jest układ immunologiczny, a jest to jeden z najbardziej skomplikowanych układów naszego organizmu. Chyba poza układem nerwowym to właśnie najbardziej skomplikowany układ i stanowi główną linię obrony przed chorobami, w tym również nowotworami, dlatego tak istotne jest wzmacnianie jego roli w identyfikacji oraz eliminacji czynników chorobotwórczych. Warto tu wspomnieć również o lokalnym układzie odpornościowym, który związany jest z błonami śluzowymi, między innymi błonami płuc, jelit, skóry czy pęcherza moczowego. I głównym układem odpornościowego jelit jest również tkanka limfatyczna, w której znajduje się siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent immunocytów, czyli tych komórek odpornościowych. No warto tutaj wspomnieć, że u noworodków, nowonarodzonych dzieci bariera nabłonkowa jelit jest bardziej przepuszczalna niż u dorosłych, a jej zamknięcie następuje dopiero po kilku tygodniach życia. Przewód pokarmowy oraz składniki układu limfatycznego w chwili narodzin, mimo takiej w pełni rozwiniętej anatomii, są niedojrzałe czynnościowe z uwagi na fizjologiczny niedobór immunoglobuliny A. Ta bariera ochronna jelit jest zaburzona i to sprzyja większej podatności na zakażenia jelitowe. Dodatkowo taka błona śluzowa przewodu pokarmowego jest też dobrze przepuszczalna dla różnego rodzaju toksyn, dla kompleksów białkowo-antygenowych, wobec czego może sprzyjać rozwojowi alergii. I tutaj właśnie z pomocą jakby przychodzi siara, czyli to pierwsze mleko. No bo czym jest mleko? Mleko to tak naprawdę niezwykły produkt biologiczny, który wytwarzany jest przez wyspecjalizowane komórki nabłonka gruczołu mlekowego z samic ssaków, właśnie w celu odżywienia immunologicznie niedojrzałych noworodków w okresie intensywnego wzrostu i rozwoju. I ten pierwszy rok życia jest niezbędny dla rozwoju układu odpornościowego niemowląt, albowiem dziecko narażone jest na wiele potencjalnie immunogennych bodźców, między innymi alergenów, składników pokarmowych, mikroflory, która kolonizuje przewód pokarmowy i zapo- zapobieganie odpowiedziom zapalnym na te bodźce gwarantuje sprawna regulacja odpowiedzi immunologicznej. No wobec tego mleko ssaków zawiera składniki ak- biologicznie aktywne, które stymulują układ odpornościowy, które chronią przed infekcjami, które chronią właśnie przed stanem zapalnym. I ten profil żywieniowy mleka zależy oczywiście od gatunku ssaków. Te różnice międzygatunkowe to skutek ewolucyjnej adaptacji do różnych wymagań noworodków. I nawet niewielkie różnice międzygatunkowe dotyczące składu mleka mogą mieć bardzo duże znaczenie biologiczne.
Oczywiście ta naturalna zmienność profilu oraz stężeń składników bioaktywnych wynika też z innych przyczyn, między innymi z przyczyn fizjologicznych. I tutaj bardzo ważna jest faza laktacji. W zależności od stadium laktacji mleko znacząco różni się składem, adekwatnie do zmiennego zapotrzebowania noworodków. I wobec tego siara, jako to pierwsze mleko wytwarzane bezpośrednio po porodzie, kolostrum, jest bardzo silnym stymulatorem odporności, jest szczególnie bogata w składniki bioaktywne, natomiast w mleku dojrzałym dochodzi do obniżenia zawartości tych substancji. I w skład siary wchodzi dwieście pięćdziesiąt składników bioaktywnych, są to między innymi immunoglobuliny, laktoferyna, laktoperoksydaza, lizozym, czynniki wzrostu, cytokiny, nukleotydy, ale również makroskładniki takie jak białko, tłuszcz czy laktoza. Z tym, że nauka o żywieniu wykracza poza badanie tych podstawowych składników odżywczych, a duży postęp, jaki dokonał się w technikach separacyjnych, umożliwia izolację, identyfikację tych związków, ich lepsze poznanie, szczególnie ich aktywności biologicznych, nawet takich, które obecne są w mleku, w siarze i mleku w bardzo niskich stężeniach. I składniki te są przedmiotem wielu badań klinicznych, znajdują zastosowanie w leczeniu pacjentów właśnie z chorobami immunopatologicznymi, znajdują zastosowanie w, pre-, w produkcji preparatów do żywienia niemowląt, w produkcji suplementów diety, nutraceutyków czy nawet żywności medycznej. Trudno przedstawiać konkretny skład siary bydlęcej, bo wpływ na skład ma bardzo dużo czynników, między innymi rasa, stan zdrowia, stan odżywienia krów, faza laktacji. No i właśnie, jeżeli chodzi o fazę laktacji, to tutaj na wykresach u dołu przedstawiono zmienność stężenia choćby immunoglobuliny G w zależności od czasu pozyskania siary. No i proszę zauważyć, że w siarze pozyskanej w pierwszym dniu po wycieleniu zawartość immunoglobuliny G jest kilkukrotnie wyższa aniżeli w siarze uzyskanej w trzeciej dobie po wycieleniu. Ta tabela u góry z kolei, w tabeli u góry przedstawiono ogólną różnicę składników, bioaktywnych składników siary w porównaniu do mleka. No i to potwierdza właśnie fakt, jak bogata siara jest w te bioaktywne składniki. Ale tutaj warto wspomnieć o programowaniu metabolicznym, który oznacza, że czynnik żywieniowy, który działa w tak zwanym krytycznym okresie rozwoju ssaków, może powodować trwające całe życie zmiany czynnościowe bądź strukturalne organizmu. I dotyczy to zarówno karmienia noworodków tuż po porodzie, ale dotyczy to również cieląt skarmianych właśnie siarą tuż po wycieleniu. I warto tu zaznaczyć, że z powodu wielowarstwowej budowy łożyska u bydła przeciwciała nie mogą przenikać do krwioobiegu, z krwioobiegu matki do krwioobiegu cielęcia i w konsekwencji oseski przychodzą na świat z prawie zerowym poziomem odporności, a wiąże się to z ryzykiem występowania groźnych chorób.
I siara jest tutaj jedyną szansą na bierną immunizację ssaków, umożliwia dojrzewanie ich przewodu pokarmowego, determinuje w ogóle możliwość ich przeżywania. Te zmiany morfologiczne i funkcjonalne w przewodzie pokarmowym cieląt zapoczątkowane są właśnie przez te substancje bioaktywne z siary i sprzyjają stabilizacji jelitowej, sprzyjają wchłanianiu pokarmu. Zatem takie nowonarodzone cielęta muszą uzyskać odporność bierną poprzez spożycie siary bogatej w immunoglobuliny G. Te niedostateczne spożycie immunoglobuliny G w tym krytycznym okresie skutkuje niepowodzeniem przenoszenia odporności biernej. A warto tu jeszcze podkreślić, że po dwudziestu czterech godzinach aktywność enzymów trawiennych u cieląt stopniowo wzrasta i hamuje przyswajanie tych przeciwciał. Dlatego podanie siary oseskowi musi nastąpić do szóstej godziny po porodzie i musi zapewnić odpowiednią ilość immunoglobuliny G tym cielętom. No i krótko chciałabym scharakteryzować poszczególne składniki bioaktywne. Kiedy mówimy o siarze, najczęściej mamy na myśli właśnie immunoglobuliny. Ich zawartość w siarze jest kilkusetkrotnie większa niż w mleku. W dobrej jakości siary wynosi nawet dziewięćdziesiąt gram na litr, szczególnie immunoglobuliny G właśnie. W porównaniu, dla porównania ich zawartość w mleku to jest zero przecinek cztery zero sześć grama na litr. One są bardzo ważne, albowiem biorą udział w procesie opsonizacji, czyli przyłączają się do patogenu i ułatwiają jego fagocytozę, a ponadto przeciwdziałają przyleganiu patogenów do nabłonka. Biorą udział w niszczeniu takich patogenów jak Escherichia coli, Candida albicans, Helicobacter pylori, utrudniają ich penetrację i kolonizację w organizmie. I mimo że obce gatunkowo, bo wytworzone w organizmie człowieka, są też aktywne w organizmie człowieka, o ile wcześniej nie ulegną termicznej denaturacji w wyniku procesów przetwarzania. Działają w różnych miejscach przewodu pokarmowego, zapobiegają infekcjom górnych dróg oddechowych, co oznacza, że po spożyciu taka bydlęca immunoglobulina G może napotkać połknięte patogeny układu oddechowego i alergeny wziewne i może prowadzić do ich częściowego wykluczenia immunologicznego, do immuno, immunomodulacji migdałków, które tworzą pierścień Waldeyera, czyli ten układ skupisk tkanki chłonnej w obrębie błony śluzowej gardła. Natomiast w jelicie cienkim mogą wykluczać patogeny, zapobiegając ich adhezji, mogą też regulować odpowiedź immunologiczną. Działają również w okrężnicy, gdzie zapobiegają między innymi wyciekowi lipopolisacharydu, który indukuje przewlekły stan zapalny w organizmie, mogą modyfikować skład mikrobioty, no i wiążą się z patogenami, alergenami, ograniczając stany zapalne. Dlatego włączenie takich doustnych immunoglobulin bydlęcych do produktów mleczarskich, do produktów do żywienia niemowląt może być takim obiecującą, może być obiecującą strategią wspierania funkcji odpornościowych niemowląt, dzieci, osób starszych, osób z obniżoną odpornością.
Bardzo ważnym składnikiem bioaktywnym obecnym zarówno w siarze, jak i mleko, mleku jest laktoferyna. Laktoferyna nazwana jest białkiem multipotencjalnym ze względu na mnogość funkcji, które pełni. Działa przeciwanemicznie, przeciwzapalnie, przeciwdrobnoustrojowo, immunomodulująco, przeciwutleniająco, a także przeciwnowotworowo. Jest to glikoproteina, która wiąże żelazo, należy do rodziny transferyn, jest obecna w większości biologicznych wydzielin, stanowi pierwszą linię obrony u ssaków. Po raz pierwszy wyizolowana została właśnie z mleka krowiego w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Dopiero dwadzieścia jeden lat później wyizolowano ją z mleka ludzkiego. Stężenie laktoferyny w kolostrum jest kilkukrotnie większe niż w mleku. Jeżeli mówimy o immunomodulacji, to bardzo ważna jest aktywność przeciwdrobnoustrojowa bydlęcej laktoferyny. W badaniach klinicznych wykazano, że laktoferyna jest skuteczna w hamowaniu infekcji wywoływanych przez różnego typu wirusy. Wirus zapalenia wątroby typu B, C, wirus opryszczki, rotawirus. Dane epidemiologiczne dostarczają coraz więcej dowodów, które dotyczą związku właśnie przewlekłych infekcji wirusowych, bakteryjnych i pasożytniczych z procesami powstawania nowotworów. Szacuje się, że około dwadzieścia procent nowotworów może mieć podłoże wirusowe. Obiecujące wyniki uzyskano u pacjentów dotkniętych zakażeniem wirus SARS-C o V dwa. W badaniu klinicznym zastosowano liposomalną laktoferynę, ochroniona właśnie liposomami, po to, aby nie była trawiona w żołądku. Zastosowano u siedemdziesięciu pięciu pacjentów, które dotknięte zostały zakażeniem wirusem SARS-C o V dwa. I wyniki tego badania są bardzo zachęcające, albowiem wskazują, że doustne podawanie liposomalnej laktoferyny powoduje szybki powrót do zdrowia pacjentów, a z kolei niższa dawka tego samego leku wydawała się mieć potencjalnie efekt, potencjalny efekt prewencyjny przeciwko COVID dziewiętnaście u członków rodzin będących w bezpośrednim kontakcie z chorymi. I te wyniki bardzo zachęcające dały podstawę do dalszych badań nad zastosowanym, nad zastosowaniem różnych postaci laktoferyny w leczeniu pacjentów z COVID dziewiętnaście. Również warto wspomnieć o laktoperoksydazie, czyli enzymie, który występuje w siarze oraz mleku i pełni rolę naturalnego czynnika antybakteryjnego wobec gra-, bakterii gram dodatnich, listerii, staphylococcus, streptococcus, ale także bakterii gram ujemnych, takich jak Salmonella, Campylobacter, czyli tych patogenów, ale także pełni rolę czynnika natural-, antybakteryjnego wobec wirusów, grzybów i pierwotniaków. I bardzo, do-, bardzo znaną Bardzo znanym składnikiem antybakteryjnym jest również lizozym, który jest naturalnym mechanizmem obronnym, jest peptydem przeciwdrobnoustrojowym, wytwarzany jest głównie przez leukocyty, przez komórki nabłonka i wraz z laktoperoksydazą, z laktoferyną i z immunoglobulinami wykazuje efekt synergii, co oznacza, że razem działają więcej niż każdy z osobna. Ponadto dzięki odporności na proteazy trawienne lizozym pozostaje aktywny poprzez przechodzenie przez jelito cienkie i nie jest trawiony w naszym organizmie. Ze względu na jego właściwości antybakteryjne stosowany jest także jako środek konserwujący. I wykazano, że podawanie wcześniakom mleka, które wzbogacone jest w lizozym, wpływa korzystnie na, na rozwój, prowadzi do szybszego zwalczania infekcji. Składnikami o działaniu bioaktywnym obecnym w kolostrum są również czynniki wzrostu, czyli takie substancje czynne nazwane tak historycznie, albowiem identyfikowano je na podstawie zdolności do stymulowania wzrostu różnych linii komórkowych in vitro, ale dzisiaj wiemy, że funkcje tych składników są znacznie bardziej zróżnicowane. Zostały one odkryte w latach osiemdziesiątych w siarze kobiecej i w mleku kobiecym i od tego czasu są przedmiotem intensywnych badań. Kontrolują one podstawowe procesy życiowe, ale co ważniejsze, stymulują wzrost i rozwój przewodu pokarmowego nowonarodzonych ssaków. I mleko zawiera ponad pięćdziesiąt czynników wzrostu, zalicza się tu między innymi insulinopodobny czynnik wzrostu I G F jeden, I G F dwa, ale też naskórkowy czynnik wzrostu E G F. I to stężenie w mleku jest bardzo niskie, w siarze i mleku jest dość niskie, a mimo to są one skuteczne ze względu na ich pleiotropowość. W badaniach stwierdzono, że takie ogólnoustrojowe podawanie naskórkowego czynnika wzrostu E G F stymulowało wzrost jelit u szczurów otrzymujących całkowite żywienie pozajelitowe, co stwarza szansę na odbudowę resztkowego jelita u pacjentów po resekcji lub operacjach jelit. Ale stwierdzono także, że wzbogacenie formuły na bazie mleka krowiego w ten naskórkowy czynnik wzrostu skutkowało pięćdziesięcioprocentowym zmniejszeniem częstości występowania martwiczego zapalenia jelit u noworodku, u noworodków, które były przedwcześnie narodzone. Kolejnym bardzo ważnym składnikiem bioaktywnym występującym w siarze i mleku są cytokiny. Są to cząsteczki białek, które charakteryzują się szerokim zakresem funkcji komórkowych, są aktywne w bardzo małych stężeniach, odgrywają kluczową rolę w immunologii, stymulują prawidłowe dojrzewanie układu odpornościowego, szczególnie tego przewodu pokarmowego ssaków, działają w połączeniu z immunoglobulinami, ale także z tymi niespecyficznymi składnikami przeciwbakteryjnymi, na przykład laktoperoksydazą, I jedną z tych cytokin, poza interleukinami oraz czynnikiem martwicy nowotworów, jest również transformujący czynnik wzrostu, T G F. Wykazano, że transformujący czynnik wzrostu może zapobiegać indukowanemu przez niesteroidowe leki przeciwzapalne uszkodzeniom żołądka u szczurów. Natomiast dojelitowa suplementacja siarą, zawierająca duże ilości tego transformującego czynnika wzrostu, zwiększa wzrost kosmków jelitowych oraz zwiększa funkcję bariery jelitowej. I te badania były prowadzone na świniach. Te cytokiny znalazły zastosowanie w leczeniu nieswoistego zapalenia jelit, między innymi choroby leśniowskiego Crohna, martwiczego zapalenia jelit u noworodków i trwają badania kliniczne, które dotyczą zastosowania siary w formie lewatyw właśnie do zwalczania chorób układu przewodu pokarmowego. Kolejnym składnikiem bioaktywnym obecnym w siarze jest kompleks polipeptydów bogatych w prolinę. Został on odkryty w siedemdziesiątym czwartym roku przez Janusza i współpracowników. Został wyizolowany z siary owczej. Nazwany jest on kolostryniną. Podobne kompleksy stwierdzono następnie w siarze kobiecej, krowiej i koziej. I posiada on właściwości immunoregulacyjne, wpływa na odpowiedź humoralną, na odpowiedź komórkową, ale wykazuje również działanie antyoksydacyjne. Zwiększa skuteczność układu odpornościowego do zwalczania przewlekłych infekcji, hamuje niewłaściwe reakcje zapalne związane między innymi z alergią albo chorobami autoimmunologicznymi, ale co ciekawe, korzystnie działa w chorobie Alzheimera i w dwa tysiące drugim roku przeprowadzono takie badanie kliniczne kolostryniny, w którym wzięło udział sto pięć osób cierpiących na chorobę Alzheimera. Stwierdzono, że u czterdziestu procent pacjentów, które otrzymywały kolostryninę, już po piętnastu tygodniach terapii wystąpiła stabilizacja lub poprawa. W późniejszych czasach, w późniejszych badaniach wykazano, że kolostrynina znacząco obniża cytoksyczność wywołaną przez beta-amyloid, który gromadzi się właśnie w mózgu chorych na chorobę Alzheimera. Bardzo ciekawym związkiem występującym w siarze i mleku są również nukleotydy i nukleozydy oraz zasady nukleinowe. Należą one do frakcji niebiałkowych związków azotowych mleka. Wcześniej uważano, że te nukleotydy mają szczególną wartość dla wcześniaków i małych dzieci, ale niedawno ich suplementacja stała się również atrakcyjnym postępowaniem w leczeniu różnych schorzeń. I w normalnych warunkach u zdrowego człowieka synteza endogenna, która zachodzi w naszym organizmie, zaspokaja zapotrzebowanie na te związki. Jednak w różnych schorzeniach, na przykład uszkodzeniach lub stanach zapalnych jelit, w stanach po rekonwalescencji, w stanach obniżonej odporności, czyli tej immunosupresji, wykazano zwiększone zapotrzebowanie organizmu na syntezę kwasów nukleinowych i ta synteza de novo, ze względu na fakt, że jest procesem wysokoenergetycznym, może nie pokrywać zapotrzebowania, dlatego szczególnie w warunkach stresu komórkowego No, suplementacja, spożywanie żywności bogatej w te związki wydaje się być dobrą strategią. Szczególnie, że diet, badania pokazują, że takie diety ubogie w te związki powodują znaczny spadek odporności, wydłuża się czas odpowiedzi immunologicznej i następuje też spadek populacji limfocytów. Również składniki tłuszczu mlekowego wykazują działanie immuno, immunomodulacyjne, szczególnie że zawartość tłuszczu w siarze jest większa niż w mleku. No i tutaj korzystne działanie wykazują białka oraz peptydy i enzymy wchodzące w skład otoczki kuleczki tłuszczowej. Dzięki badaniom proteomicznym udało się zidentyfikować sto dziewięćdziesiąt jeden białek w otoczce kuleczki tłuszczowej w mleku ludzkim i aż dwadzieścia procent tych białek związane było z odpowiedzią immunologiczną. Natomiast badania proteomu bydlęcej otoczki kuleczki tłuszczowej pozwoliły na wyodrębnienie pewnych wspólnych białek do tego ludzkiego proteomu otoczki kuleczki tłuszczowej. Immunostymulacyjne właściwości wykazują również nasycone kwasy tłuszczowe, obecne zarówno w siarze, jak i w mleku, zarówno krótko- i średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, które wpływają terapeutycznie na różnego rodzaju patologie, między innymi stany zapalne, ale też długołańcuchowe kwasy tłuszczowe, które między innymi hamują wzrost patogenów, takich jak Helicobacter pylori i są bardzo dobrym źródłem energii dla mięśnia sercowego. Również fosfolipidy obecne zarówno w siarze, jak i w mleku wykazują działanie immunostymulacyjne, ograniczają zdolność patogenów takich jak Listeria monocytogenes, Campylobacter jejuni, Salmonella enteritidis właśnie do kolonizacji przewodu pokarmowego. Ale w tych fosfolipidach obecne są także lipidy eterowe, alkiloglicerole i alkiloglicerofosfolipidy, które aktywują makrofagi, a aktywowane przez nie makrofagi mają zdolność do rozpoznawania komórek nowotworowych. Ale od czego zależy ten immunostymulacyjny potencjał siary bydlęcej? Otóż do czynników, które determinują skład siary, a tym samym obecność tych bioaktywnych związków, należy między innymi żywienie krów w okresie okołoporodowym, system utrzymania krów, schorzenia wymienia również istotnie wpływają na obecność tych związków bioaktywnych, schorzenia metaboliczne, wydajność mleczna i stężenie składników immunostymulacyjnych jest ujemnie skorelowane z czasem laktacji, ale także z poziomem wydajności mlecznej. Siara może być także nośnikiem bakterii chorobotwórczych, takich jak Mycobacterium avium subspecies paratuberculosis, mykoplazma, salmonella, ale też bakterie antybiotykooporne. Może być także nośnikiem wirusów, pierwotniaków, dlatego konieczne jest stosowanie skutecznych metod zapobiegania namnażaniu się bakterii. I tutaj ta obróbka technologiczna, pasteryzacja, suszenie rozpyłowe W różnym stopniu wpływać będą na denaturację, agregację, szczególnie tych związków białkowych, tych związków bioaktywnych. Dlatego ta wiedza dotycząca wpływu procedur izolacji, przetwarzania na zawartość oraz biologiczną aktywność składników mleka jest wciąż ograniczona, a te uzyskiwa-, a uzyskiwane wyniki niejednoznaczne. I tutaj dużym wyzwaniem jest opracowanie metod separacji bioaktywnych związków tak, aby minimalizować ich straty podczas obróbki, zachowywać aktywność biologiczną na możliwie niezmienionym poziomie, a przede wszystkim zapewnić bezpieczeństwo mikrobiologiczne. Bardzo ważna jest również oporność na trawienie, to o czym mówiłam przy laktozie. Badania sugerują, że enzymy trawienne również mogą wpływać istotnie na aktywność tych składników bioaktywnych i to również jest wyzwaniem dla naukowców. Na rynku istnieje mnóstwo suplementów kolostrum. Producenci zapewniają, że jest ono pozyskiwane od krów tuż po udoju, natomiast przeprowadzono również wiele badań klinicznych z zastosowaniem siary, aczkolwiek dotychczas nie ustalono optymalnej dawki, nie ustalono czasu trwania suplementacji i jest to niemożliwe, albowiem wynika to z różnej bioaktywności siary i to dotyczy nie, nie tylko immunoglobulin, ale też innych związków bioaktywnych. Aby zatem dokładnie zinterpretować wyniki badań klinicznych, porównując wyniki różnych badaczy, siara powinna być odpowiednio kontrolowana pod względem bioaktywności, ale biorąc pod uwagę mnogość tych składników bioaktywnych, jest to niewykonalne. Dla leków takie wahania bioaktywności w stosunku do standardowej dawki wagowej byłyby niedopuszczalne. Ustawodawstwo wymaga bowiem ścisłej kontroli jakości w tym zakresie. Produkty siary powinny być także wytwarzane w zakładach zaawansowanych technologicznie, z zastosowanym, z zastosowaniem procesów obróbki termicznej w niskiej temperaturze, tak aby uniknąć denaturacji komponentów, a z drugiej strony zachować bezpieczeństwo mikrobiologiczne. Siara stosowana u ludzi i zwierząt powinna posiadać świadectwo potwierdzające jej skuteczność, bezpieczeństwo, brak pozostałości leków weterynaryjnych, brak pozostałości zanieczyszczeń środowiskowych, brak obecności patogenów. A, a zatem podsumowując, można stwierdzić, że kolostrum to obiecujący suplement diety stosowany w celu poprawy funkcji immunologicznych. Jednak przy produkcji siary bydlęcej należy stosować dobre praktyki hodowlane, produkcyjne, wysokie standardy kontroli jakości. No i do produkcji suplementów powinna być wykorzystywana wyłącznie nadwyżka, która pozostaje po karmieniu cielęt. Ale ze względu na niewielką podaż kolostrów, kolostrum, tutaj pojawia się pewna perspektywa dla mleczarstwa. Otóż te związki bioaktywne, mimo że występują w mleku w małej ilości, szczególnie te związki białkowe, są obecne, szczególnie w serwatce i tutaj te frakcjonowanie z serwatki właśnie stwarza taką perspektywę. Dziękuję Państwu za uwagę.